Nie trzeba nigdy prosić o miłość. Ta wyproszona jest nic nie warta, jakby jej nawet nigdy nie było. Po niej zostanie znów czysta karta. Lepsza byłaby ta spontaniczna, która się zjawia bez zapowiedzi. Długo zostaje z nami zazwyczaj. O niej w swych wierszach piszą poeci. Wystarczy spojrzeć raz w piękne oczy, żeby utonąć w szczęścia lazurze. Prawdziwa miłość tam się nie kończy. Będzie na zawsze i jeszcze dłużej. Lecz jak to w życiu bywa zazwyczaj, nikt nie docenia tego, co w dłoni. Róża bez wody zawsze usycha, a każde piękno można roztrwonić. Potem rzęsiste łzy z oczu płyną. Smutek rozdziera zranione serca. Za tą miłością cudną, jedyną, dla której znowu zabrakło miejsca. Zawsze co ma być, to przecież będzie. Los nam wyznacza wciąż nowe ścieżki. Jeśli nie kochasz, to jesteś w błędzie. Tylko z miłością świat stworzysz lepszy.